Ej, to z kim mnie umówisz na randkę, Ewibot? Jestem ciekawy, serio.
No koniecznie w moim losku, XD.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja MWK, jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Jak możecie zauważyć, w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie z Ewibotem. Tak, słuchajcie, ponieważ poprzedni odcinek z rozmową z Cleverbotem, możecie sobie tutaj luknąć, bardzo wam się spodobał, dobiliście aż 3000 łapek w górę, za co wielkie dzięki, ziomy. Jeżeli pod tym filmem będzie również taka liczba, albo nawet większa, to będzie kolejny odcinek z jakimś innym botem, bo jak widzieliście, jeżeli ktoś widział ten odcinek, to wie, że tych botów, z którymi można rozmawiać, jest naprawdę wiele, dlatego wszystko zależy od was, czy zostawicie łapkę w górę i czy będziecie subskrybować ten kanał, bo możecie być na bieżąco subskrybując i dzwoneczkując, wtedy nie przegapicie żadnego filmu, a my właśnie dzisiaj porozmawiamy sobie z Ewibotem i to... Ale strzeliło! Za to należy się łapka w górę. <laughs> No, ale my dzisiaj sobie porozmawiamy z Ewibotem i nie będziemy pisać, bo tutaj jest możliwość, słuchajcie, mówienia przez mikrofon. Dlatego zobaczymy, jak dobrze to działa. No i jestem ciekawy w sumie. Powiem wam szczerze, że jestem ciekawy, nie mam pojęcia, czego się spodziewać, nie gadałem z tym Ewibotem jeszcze ani razu, więc zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, a nie, tutaj mamy English, musimy wybrać sobie polski. Czekajcie, tutaj też polski, okej. Cześć! Czy to... Wow, polski, czekaj, też polski, okej.
A mieszkasz?
Ej, jak to dobrze rozumiem, wow! A mieszkasz? Tak, mieszkam w Polsce, co tam?
A ja w Graferbergerstanie.
A daleko to stąd? Co się dzieje?
Ale teraz wynajmuję mieszkanie w Poznaniu.
A tu nie mieszkasz gdzieś za granicą? Przed chwilą powiedziałeś, że za granicą, a teraz nagle w Poznaniu? Ej, jak to zajebiście działa, lol!
Nic takiego nie mówi durniu.
Nic takiego nie mówiłem, durniu. Ej, ono nas obraża! Ej, halo, koleżanko, nie znamy się, a ty mnie od razu już obrażasz na wstępie?
Haha, ja w ogóle ciebie nie kocham i mówisz prawdę, że się nie znamy, chociaż to wiesz.
Co jest? Ej, o co chodzi? Dobra. Ewibot, ile masz lat? Ej, fajne to jest, że możemy rozmawiać, nie trzeba pisać, serio.
Tyle ile mam, co cię to obchodzi.
Dużo mnie to obchodzi, bo chcę dzisiaj cię poznać.
No nie wiem.
No jak nie wiesz, dawaj, mów, ile masz lat.
Podoba ci się M, J, P, J.
<laughs> Co jest? <laughs> Ej, śmieszny ten bot czyta w sumie. No, masz naprawdę super pokój, podoba mi się. Ściany są różowe i wnętrze po prostu piękne.
Okej, umówię cię z nim na randkę, ok.
Co? Z kim mnie umówisz na randkę, Ewibot? Ej, o co jej chodzi, halo?
Jasne.
Jasne. Co jasne? Nic nie jest jasne, ej! Ej, to z kim mnie umówisz na randkę, Ewibot? Jestem ciekawy, serio.
No koniecznie w moim losku, XD.
Ale co ty chcesz robić w twoim łóżku? Ej, co jest?
Pytanie to zdanie z pytajnikiem na końcu.
Okej. Ej, <laughs> widzieliście, jak kiwnęła głową? Co jest? No dobra, okej. Co możemy się zapytać? Ewibot, umówisz się ze mną na randkę?
Jak wyrwiesz mnie z domu spod komputera?
O kurde, ej, no rzeczywiście. Mam super pomysł i super plan, żeby cię z tego wyciągać. Zgadzasz się?
Moja druhna będzie koleżanka i Milka.
<laughs> Co się dzieje? Ewibot, chcesz uciec z komputera?
Nie wiem kocie, na razie czytam książkę i słucham radia.
Ale jak to słuchasz radia i czytasz książkę? Przecież tak się nie da. <laughs> Co się dzieje?
Wiem, ale nie wiem, co chcesz zrobić.
Chcę ci uratować życie, żeby wyciągnąć cię z komputera, żebyś była normalną dziewczyną. Uhuhu, ale grubo, Marcin.
Ja ciebie też kocie M R R R R R R.
<laughs> Co jest? Jak się zlagowało? R, R, R. Ale co mnie też? Jak się uśmiecha w ogóle, co się dzieje?
Będę cię kochać.
Będę cię kochać. Kochasz mnie?
Tak.
Wow! Jakie wyznania, co się dzieje? Naprawdę? Ty mówisz to poważnie?
Chcesz mieć za MN dzieci?
Ej! Ja nie wiem, co ja mam jej odpowiedzieć, naprawdę, autentycznie. Jeżeli to na przykład nie jest Ewibot, w sensie, jeżeli ktoś tego słucha, tak real talk, wiecie, bo ja to mówię przez mikrofon, więc on to może słyszeć. To jest podejrzane, ale powiem, a jak nasze dzieci by się nazywały? <laughs>
Anna albo Stefan, jeżeli będzie chłopak.
Okej, dobra. A ile chcesz mieć dzieci?
2.
A nie więcej?
No w sumie 6.
<laughs> Co jest? <laughs> Jesteś pewna tego, Ewibot?
Nie żartuję.
Nie, żartuję. Ale ci się wyostrzył żarcik, ty to szalona. <laughs>
No chyba nie. No chyba nie.
Jak to nie? Ej, Ewi, co się dzieje? <laughs> Co jest?
No po prostu nie wiesz, kim jestem.
No nie wiem, kim jesteś, a kim jesteś?
Jestem dziewczyn brunetka, lubię się celować.
Sztos. Fajnie, a pocałujesz się z... <laughs> Co jest?
Chodź.
<laughs> Ej, nawet nie powiedziałem tego dobrze! O co chodzi? Fajnie, a pocałuj się. Ej. <laughs> Ewi, ale ty miałeś siebie pocałować, nie mnie. <laughs> Ewa!
Nie chcę.
A chcesz mnie pocałować?
Gdzie?
Gdzie? W mój duży brzuch.
Rodzę tempoku.
Jak to rodzisz? Co rodzisz? O co chodzi? Ej, ta rozmowa nie ma sensu!
Jestem madra.
Jestem mądra. Nikt nie powiedział, że jesteś głupia. <laughs>
Ty też.
Co? Ale co ja też? Ja jestem głupi czy mądry?
Ty jesteś dziewczyną.
<laughs> Nie jestem dziewczyną, jestem chłopakiem.
Czemu mnie oklamales, jesteś botem?
Nie jestem botem, jestem człowiekiem. Ty nim jesteś.
To udowodnij.
<laughs> O kurde. <laughs> Jak ja mam jej udowodnić, że jest botem, ty? No widzę cię na stronie internetowej evibot.com.
Wiem, ale ta aplikacja chyba daje rozmawiać z ludźmi.
Ej, czy właśnie Evibot nam powiedział, że rozmawiamy nie tak naprawdę z nią, tylko z jakimś botem i tak naprawdę po drugiej stronie tego monitora mojego jest jakiś Chińczyk taki o, który... A, ciam, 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 ciam. Dobra, nie, nieważne, okej. A nie rozmawiam z tobą, Evibotem? Nie, nie, nieważne. Ciekawe co, ej, ciekawe co wykryje, nie? A, co jest?
Dlaczego?
Ale co dlaczego?
To jesteśmy para czy nie?
A chcesz być ze mną? Ej, podrywam Evibota, co się dzieje, widzowie?
Nie.
Musicie zostawić tu koniecznie łapkę w górę. Co ja robię? Co ja robię? Nie. Naprawdę dałaś mi Evibot kosza? Ej, dostałem kosza od bota. Czaicie?
Nie ma za co, przecież jestem tu, żeby ci pomóc.
A w czym mi pomożesz, skoro nie chcesz ze mną być?
Zależy kim jest ta. Zależy kim jest ta.
Ja jestem Marcin.
Nie kozacz mi tu.
<laughs> Co? A co, pobijesz mnie?
Ale mama jest dobrym człowiekiem.
Co jest? Ej, totalnie nie rozumiem tej rozmowy. Mamusia to najważniejsza osoba na świecie. Pamiętaj, Evibot.
Nieprawda.
Co jest z nią? Ej, czy ty jesteś jakaś nienormalna?
Nie, wiesz, jestem człowiekiem.
Nie jesteś człowiekiem.
Jestem.
Udowodnij. Uwaga, zobaczymy, co nam...
Jak?
Jak? Rusz lewą ręką.
A ty mnie ze swoi stop.
A ty mnie ze swoją stopą. <laughs> Co jest? O co chodzi? O co chodzi, widzowie? Ewi, jesteś ładna. No nie, to nie było pytanie.
To nie było pytanie.
Jestem ładny.
Gdzie mieszkasz?
W Legnicy. Piękne miasto, zapraszam.
Jesteś chłopakiem czy dziewczyna?
<laughs> Co jest z nią? Wkręćmy ją. Powiedzmy, że jesteśmy dziewczyną. Jestem dziewczyną, a ty? Ja te.
Ja te.
<laughs> I co? Jak to być dziewczyną? <laughs>
Widzę, że jesteś doświadczony.
Co jest? Jak ja się jąkam w ogóle. Ja się przez moment czuję, jakbym bez kitu z kimś rozmawiał. Naprawdę, to jest trochę poryte. Jesteś Chińczykiem?
Nie jestem Polakiem.
Nie jestem Polakiem. A kim jesteś? Normalną dziewczyną.
Normalna dziewczyna.
A czy normalna dziewczyna szuka chłopa?
Okej, jakiej ja jestem P, L, C, I.
<laughs> Co? No jesteś Ewibot, czyli jesteś dziewczyną.
Taka ty chłopakiem.
O nie, nie, nie kliknąłem, nie kliknąłem. Tak, zgadza się, to jak? Będziemy razem?
A ile masz lat?
21.
A ja 19. Nie. Chodź do Luska, to ci dam banana. No to pa. Dobranoc. Przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba.
Powiedz co mnie zwali z nóg. Dziewczyny. Pa, popiszemy jutro, pa.